19 km zrobione. Coś tu chyba oszukuję, poczekajcie. Już sprawdzamy, ile tak naprawdę jest zrobionych kilometrów, bo robiłem również na zegareczku. A może się zgadza. 16,87, a nie włączyłem w pewnym momencie, jak robiłem przerwę, więc zgadza się. Więc 19 km zrobione i dystans mamy 19, a zużycie baterii zaraz Wam pokażę, bo to jest fajne właśnie, że tutaj pokazuje nam tylko tak czysto, że tak powiem, kreskowo, żebyśmy wiedzieli co i jak, ale jak wejdziemy sobie w aplikację telefoniczną, to możemy sprawdzić. W tej chwili mamy 60% baterię, więc no troszkę zużyte, 19 km 60%, więc jest chłodno, bo dzisiaj jest troszeczkę chłodno, więc myślę, że takie 50 km, może 45 bylibyśmy w stanie zrobić, a kręcę, że tak powiem, cały czas, ale jadę też na wspomaganiu 5, czyli na 25 na godzinę. I jeszcze powiem Wam, zimno, bez kaptura to w uszy zawiewa, więc jeszcze trochę nie czas na rowery. Aczkolwiek tu jest jeden, tu jest drugi, widzicie ten karton, tam jest trzeci, nie wiem czy widzicie Engwe, jeszcze jeden stoi, który już stoją od jakiegoś czasu, no bo pogoda była niesprzyjająca. Czas zacząć te nagrania. Rower się wyłączył i na tym na razie kończę.